Kolejny raz gminę Chocianów licznie odwiedzą mieszkańcy sąsiednich gmin i powiatów. Wszystko dlatego, że w Trzebnicach mieszkańcy planują rozświetlić swoje domostwa. Od kiedy będzie można podziwiać iluminacje świetlne? Trzebnice to najlepiej rozświetlone miejsce w gminie Chocianów, do którego zjeżdżają nie tylko jej mieszkańcy, ale także odwiedzający z okolicznych miejscowości, powiatów, a nawet województw. To wyśmienita promocja naszego regionu, która rokrocznie ściąga do nas setki widzów.
Cały czas pracujemy nad tym, żeby zdążyć z czasem, żeby do dwudziestego trzeciego grudnia wyrobić się i żeby no, to pięknie wszystko zaświeciło. Natomiast co mnie skłoniło do tego wszystkiego? No przede wszystkim robię to dla swoich dzieci. Od dziesięciu lat sukcesywnie zwiększamy tutaj z żoną ilość tych iluminacji. Robimy to dla dzieci. Od paru lat postanowiliśmy, że udostępnimy to innym też mieszkańcom, innym też <clears throat> ludziom. Zapraszamy tutaj z rodzinami. Bramka jest otwarta, można przyjść, zobaczyć, pozwiedzać, zrobić dokumentację fotograficzną. Serdecznie zapraszamy. Chciałem tutaj dodać, że nie tylko tutaj moja posesja jest tak oświetlona. Może mogę się pochwalić, że cała nasza miejscowość jest pięknie oświetlona, mniej lub więcej, ale naprawdę warto tu przyjechać. Nie tylko zapraszamy tutaj mieszkańców gminy Chocianów, bo gmi-, mieszkańcy gminy Chocianów już znają te tereny, wiedzą, gdzie się tutaj świeci. Natomiast zapraszam też innych y, mieszkańców, innych, y, z, z innych stron y, ludzi, żeby przyjechali tutaj z rodzinami i zobaczyli, jak u nas nasza pięknie miejscowość Trzebnica jest rozświetlona.
Zapraszam od dwudziestego czwartego grudnia do Trzebnic w gminie Chocianów, do Światełkowego Królestwa. Będziemy jak co roku uruchamiać bogate iluminacje świetlne, które cieszą się ogromną popularnością i są dużą frajdą zarówno dla młodszych, jak i dla starszych. Będzie można także zrobić sobie wspaniałe pamiątkowe zdjęcia. Oprócz tego już po świętach w środę dwudziestego ósmego grudnia od godziny szesnastej ruszamy z naszym światełkowym wydarzeniem. Będzie mnóstwo atrakcji, dlatego wspólnie z burmistrzem Tomaszem Kulczyńskim serdecznie zapraszamy.